To był szalony tydzień, tyle ciężkich zleceń.
Crazy week with all these wild extractions. You know, I am so glad that we were able to buckle down and get these orders to Austin.
Cieszę się, że zdołaliśmy dostarczyć zamówienie do Austin.
I hope that this proves that we can be great business partners and that we can fulfill any order that they need.
Mam nadzieję, że to pokaże, że możemy być świetnymi partnerami i że dostarczymy wszystko, co trzeba.
I can't believe we're wearing.
Dude, what's up?
Czemu ubrałeś się jak ja?
Oh, yeah.
To urocze.
I can't believe we're wearing the same.
Nie wierzę, że włożyliśmy takie same koszulki.
Don't let my sunny disposition fool you.
To okropne.
I'm nervous as hell right now.
Nie dajcie się zwieść mojej pogodnej minie.
Uh, you know, if they don't get my honey, then we don't get a deal.
Okropnie się denerwuję. Jeśli nie zasmakuje im mój miód, nie dobijemy targu, a potrzebujemy tego, bo miód
And we need a deal uh, because, you know, honey's money.
Oh yeah.
to forsa.
So uh, you know, you guys have had a couple days.
Mieliście parę dni. Co zrobiliście?
What'd you, what'd you guys make up?
So uh, came up with cocktails.
Wymyśliliśmy koktajle z miodem w roli głównej i z naszym alkoholem.
I like that, as well as our spirits that are Austin.
And also, as y'all can see over in our retail area, some of y'all's honey is up for sale here, which we're excited about.
Sprzedajemy też wasz miód.
Nice. Yeah.
Let's get drunk.
Let's do it, for sure.
Napijmy się, jasne.
Can't wait to see what you guys have done with our honey.
Nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co zrobiliście z naszym miodem.
So this is our Gold Rush cocktail.
To koktajl Gorączka Złota.
Gold.
What do you think?
I co myślicie?
Oh my gosh, that is so good.
Rany, ale dobre.
Wow. Yeah.
What are you doing?
Co ty robisz?
What?
What are you?
Oh, come, come on.
Walter!
Daj spokój.
You really?
Serio?
We're trying it, aren't we?
No co, próbujemy.
Yeah.
It's on your...
Masz go na...
Look, it's all over your mustache.
Masz go na wąsach.
Walter, you're contagious, bro.
Do we have a towel?
Macie może ręcznik?
It's very refreshing.
Bardzo odświeżające.
Awesome. Now we're moving to the gin world. It has been coined the pollinator.
Teraz przejdźmy do ginu. Nazwaliśmy go ZAPYLACZ.
Pollinator.
ZAPYLACZ.
That looks so nice.
Wygląda świetnie.
So here we have the butterfly pea tea.
Bardzo ładnie.
That's so pretty.
That looks beautiful.
Wygląda pięknie. Faktycznie.
That's amazing, that
Niesamowite, dziękuję.
Just for y'all's information, we have our, our honey house completely up and running.
Dla waszej informacji. W pełni uruchomiliśmy rozlewnię miodu.
So anything you, you guys would need or would want, we'd be more than able to.
Jeśli czegoś potrzebujecie, możemy to dostarczyć.
That's awesome. We would love to do business with Will and Walter.
Z radością nawiążemy współpracę z Willem i Walterem.
Um, I think it really comes down to how the cocktails that we make with the honey are perceived by consumers, and if it is positive, we will move forward with the partnership.
Jeśli tylko klienci dobrze zareagują na koktajle z miodem, podpiszemy umowę.
That's pretty cool. Candy and cheese I don't need. Bro,
I always knew that we would continue saving the bees, but for a while there, I was worried about the honey business.
Wiedziałem, że nadal będziemy ratować pszczoły, ale przez jakiś czas martwiłem się o biznes z miodem.
You know, fortunately, it looks like we're turning a corner and things are really, really looking up.
Na szczęście wygląda na to, że wychodzimy na prostą.
Who knows? Maybe my dad's optimism is rubbing off on me.
Kto wie, może zarażę się altruizmem taty.
here's to that.
Wypijmy za to.
Right. Hey, hey, hey. How's it going, yo?
Hey, Kyle, how's it going, man?
Doing
Man, what a great thing you did for us.
Dzięki za to, co zrobiłeś, to ja dziękuję wam.
You guys.
This is really cool.
You know, it was a great turnout. You know, we got the family here.
What more can you ask for?
Czego chcieć więcej?
We got great drinks, great food.
Mamy picie, jedzenie, nawet minstrela.
Hell, we even got a minstrel.
I'll tell you what, this
Yeah.
To był udany dzień.
on a hot day, you'd get way too drunk, way too quick.
Dzięki za wspaniałą atmosferę.
You know, with the beautiful atmosphere that you guys have put on here, it, it was about a meant-to-be moment.
Może nawiążemy długą współpracę.
Probably gonna have this great, great partnership that, that goes through time.
Yeah. But yeah, let's just see what the future holds with
Right?
Zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
our partnership.
Na razie cieszmy się koktajlami.
Until then, let's continue keeping cocktails.
Right on, man.
Cheers.
Cheers.
You guys, cheers. Enjoy.
All right, Kyle, thank you.